Dzień dobry, mówi Anna Łukasik. Oto mój pokój. No takie sobie mam rzeczy. Na przykład tu moja lalka Monster spi, no tak, lubi spać po prostu. No spi, śpi. Tak właśnie jest. I sobie tu śpi. To moje łóżeczko. Tu moja taka, jakie łóżko to nad łóżkiem jest taka sobie półeczka. Tu są takie, wiecie. Tak, tu jest mój balkon. A mój głupi brat ma na górze pokój, idziecie po schodach i skręcisz nie tam. Nie tam, tylko skręcisz w lewo i już jego pokój. Więc to mój pokój. Do widzenia. Do widzenia.